Oto 5 powodów, dla których naszym zdaniem warto studiować na Polonie.
Pierwszy. Nawet jeśli nie będziecie dobrzy z gramatyki, to i tak zostaniecie rodzinnym słownikiem, a wasi znajomi będą was prosić o sprawdzanie przecinków w swoich pracach.
Drugi. Poznacie tutaj najmilszych, najzabawniejszych, najbardziej rozmownych i opiekuńczych prowadzących na całym świecie.
Trzeci. Na większości zajęć będziecie zasypywani całą masą polonistycznych memów.
Czwarty. Wszystko do przeczytania, co ma mniej niż 200 stron, wyda Wam się króciutkim tekstem na jeden wieczór.
I piąty. Zaczniecie czytać wstępy do książek, a co więcej, istnieje ryzyko, że będziecie sobie chcieli kupić swój własny słownik.